Witamy serdecznie. Z tej strony Anna Zielińska-Górka.
I Piotr Kominek. Witamy w podcaście
Radiostacja Ratunkowa. Radiostacja Ratunkowa.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Radiostacji Ratunkowej, dzisiaj w serii Pierwsza Pomoc. Ale zanim przejdziemy do tematu, mam dla Was ważną wiadomość. Radiostację ratunkową tworzymy z pasji do ratownictwa i chęci dzielenia się wiedzą, zarówno z medykami, jak i z każdym, kto chce lepiej zrozumieć pierwszą pomoc. Chcemy, żeby nasze odcinki były nie tylko merytoryczne, ale też przyjemne do słuchania, bo edukacja powinna być przystępna i angażująca. Dlatego ruszamy ze zbiórką na Patronite. Wasze wsparcie pozwoli nam rozwijać podcast, inwestować w lepszy sprzęt, poprawiać jakość dźwięku i realizować nowe pomysły, które mamy w głowach. Dzięki Wam będziemy mogli nagrywać częściej, zapraszać ciekawych gości i sprawić, żeby Radiostacja Ratunkowa dotarła do jeszcze większej liczby osób. Jeśli uważacie, że to, co robimy, ma wartość, zajrzyjcie na nasz profil na Patronite. Nawet symboliczna kwota robi różnicę i pomaga nam działać dalej. Link znajdziecie w opisie odcinka. Dziękujemy, że jesteście z nami, a teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu. Porażenie piorunem. Całe szczęście nieczęsto słyszymy o porażeniach piorunem. Ostatnie spektakularne zdarzenie miało miejsce w 2019 roku na Giewoncie. Wszyscy medycy i pewnie nie tylko medycy dobrze pamiętają te wydarzenia. Czy można było tego uniknąć? Co się dzieje z ciałem człowieka po porażeniu piorunem? Co robić z porażonym? Na te pytania postaram się odpowiedzieć dalej. Po pierwsze, jak uniknąć lub bardzo zmniejszyć prawdopodobieństwo porażenia piorunem? 1. Unikanie otwartych przestrzeni w trakcie burzy. Piorun jako swój cel chętnie wybiera najwyższy obiekt w okolicy, najlepiej spiczasto zakończony. Jeśli w rejonie burzy znajduje się wieża kościoła, wysokie drzewo, słup lub maszt, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że to właśnie w te obiekty uderzy piorun.
Obecność wyższych od nas przedmiotów nie zapewnia nam jednak pełnego bezpieczeństwa, a człowiek w płaskim, otwartym terenie jest właśnie takim najwyższym obiektem w okolicy. Uderzenie pioruna w drzewo powoduje często jego rozpadnięcie na mniejsze elementy. Szybkie odparowanie wody znajdującej się w drzewie powoduje eksplozję. Prąd z wyładowania atmosferycznego po trafieniu w obiekt rozchodzi się po mokrej powierzchni ziemi, rażąc wszystko w promieniu dochodzącym do kilkudziesięciu metrów. Napięcie wyładowania atmosferycznego to, uwaga, 100 do 300 milionów voltów, a natężenie dochodzi do 100-150 kiloamperów. Przypominam, że w gniazdku takim w domu mamy około 10 amperów. Uderzenie pioruna przypomina wybuch. Powstaje także charakterystyczna fala uderzeniowa, która odrzuca ciało człowieka na odległość od kilku do kilkunastu metrów. Świadkowie wydarzeń na Giewoncie opisują przejście burzy i wyładowania jako podobne do bombardowania. Trafione na zboczu góry skały rozpadały się i rozpryskiwały jak trafione pociskiem artyleryjskim. Zignorowanie objawów burzy i konieczności szybkiej ewakuacji do bezpiecznego miejsca samo w sobie powoduje, że znajdujemy się na własne życzenie w sytuacji niebezpiecznej i nie spełniamy pierwszego założenia pierwszej pomocy, czyli dobry ratownik to żywy ratownik. Burzę można przewidzieć, sprawdzając prognozy pogody w wielu dostępnych aplikacjach, np. Meteo ICM i na stronach internetowych. Jest to konieczne w szczególności, kiedy planujemy dłuższy spacer czy wycieczkę w góry. Pamiętaj, zawróć. To pozwoli Ci dotrzeć do celu w innym bezpiecznym terminie. 2. Odpowiednio szybkie schowanie się przed burzą. Gdy pojawiają się pierwsze objawy burzy, np. ciemne burzowe chmury, szybko budujące się chmury burzowe, tzw. Cumulonimbusy, a już na pewno kiedy słyszymy pierwsze grzmoty, należy znaleźć bezpieczne schronienie. Stosujemy tu zasadę 30-30. Jeśli grzmot słychać w czasie poniżej 30 sekund od pojawienia się błysku, to należy szybko szukać bezpiecznego schronienia. 30 minut po ostatnim słyszalnym grzmocie można opuścić bezpieczne schronienie, pamiętając, że wyładowania pojawiają się też na brzegach chmur burzowych, z których nie ma już opadów deszczu. Bezpieczeństwo zapewnią nam dwa miejsca. Odgromiony budynek, najlepiej betonowy. Istnieje tam znikome prawdopodobieństwo pożaru po uderzeniu pioruna oraz samochód, który działa w momencie uderzenia pioruna jak klatka Faradaya, nie dopuszczając do wnikania prądu elektrycznego do wnętrza samochodu i porażenia pasażerów i kierowcy. Po uderzeniu pioruna w pojazd może oczywiście dojść do jego uszkodzenia, spalenia elektroniki, ale z zasady osoby znajdujące się wewnątrz są bezpieczne.
Wewnątrz budynku nie dotykamy instalacji sanitarnej i nie rozmawiamy przez telefon stacjonarny ze względu na możliwość przebić prądu z zewnątrz po instalacji lub po przewodach. Należy odłączyć urządzenia elektryczne, nie kąpać się. Rozmowy przez telefon komórkowy są w pełni bezpieczne wewnątrz, natomiast na zewnątrz budynku już niekoniecznie, mimo to, że komórka nie ściąga piorunów. Mechanizmy rażenia piorunem. Porażenie krokowe to jest 50% porażeń. Następuje przepływ prądu po powierzchni ziemi z porażonego obiektu, np. drzewa albo słupa, do stojącego w rozkroku człowieka, powodując powstanie różnicy potencjałów między nogami i do porażenia prądem. Jakie jest rozwiązanie? Stój na odizolowanej od podłoża powierzchni, np. na plecaku, ze złączonymi nogami, najlepiej w pozycji kucającej. Drugi mechanizm rażenia piorunem to jest przeskok wyładowania z obiektu, np. z masztu albo z drzewa, albo jakiegoś słupa, na człowieka. Gdy człowiek znajduje się blisko rażonego obiektu, dochodzi do przejścia łuku elektrycznego bezpośrednio pomiędzy rażonym obiektem a ciałem człowieka. W takich sytuacjach występuje wysokie ryzyko zgonu, choć samo zdarzenie tego typu jest dużo rzadsze niż porażenie krokowe. Kolejny mechanizm rażenia piorunem to kontakt z porażonym przedmiotem lub bezpośrednie uderzenie pioruna. Występuje to bardzo rzadko, natomiast najczęściej jest śmiertelne w skutkach ze względu na duży prąd. Ciekawym zjawiskiem i coraz częściej opisywanym jest wznoszący prąd elektryczności statycznej, który stanowi około 15% przypadków porażenia prądem podczas burzy. Prąd wznoszący dzięki obecnej technologii filmowej obserwowany jest coraz częściej i jest zjawiskiem polegającym na wyładowaniu idącym od ziemi w kierunku chmur burzowych. Na naszym blogu możecie oglądnąć taki film. Efekty porażenia piorunem dla organizmu człowieka. Bardzo często dochodzi do nagłego zatrzymania krążenia. Pojawia się także porażenie ośrodka oddechowego w rdzeniu przedłużonym oraz porażenie mięśni oddechowych i dróg przewodzenia impulsów do nich, głównie do przepony i mięśni międzyżebrowych. Powoduje to zatrzymanie oddechu. Jeśli wstępnie nie pojawiło się nagłe zatrzymanie krążenia, a mięśnie oddechowe są porażone, to dojdzie do wtórnego zatrzymania krążenia z powodu bezdechu, w tak zwanym mechanizmie asystolii, czyli całkowitego braku czynności mechanicznej serca. Oparzenia występują tylko u około 1/3 poszkodowanych ze względu na bardzo krótki okres rażenia prądem.
Pojawiają się często jako tak zwane figury czy znamiona Lichtenberga, przypominające liście paproci wytatuowane na skórze. Zdarzają się również cięższe oparzenia. Obrażenia poszkodowanych przypominają sytuację po wybuchu. Występują urazy ciśnieniowe takie jak odma opłucnowa, przerwanie błony bębenkowej ucha oraz urazy jelit. Ubrania są porozrywane, poszkodowani trafiają do szpitali z ogólnymi urazami z powodu odrzucenia organizmu na sporą odległość. Do objawów prostszych i mniej zagrażających życiu możemy zaliczyć silne bóle głowy, nudności, bóle mięśni, zaburzenia zachowania, nawet do zaburzeń psychicznych, zaburzenia widzenia i zaburzenia równowagi. Porażenie piorunem w górach. W górach największe zagrożenie rażenia piorunem występuje na graniach i szczytach. Tam też jest najwięcej ludzi na sporej wysokości oraz otwarty teren predysponujący do uderzenia pioruna. W górach burze zdarzają się cały rok. Po pierwsze, na skutek tak zwanej konwekcji, czyli budowania się chmur cumulonimbus, prądów wznoszących, najczęściej występujące po południu, przeważnie w ciepłe dni, oraz drugi mechanizm tworzenia się burz w górach to są tak zwane burze frontowe, kiedy na ciepłą masę powietrza napiera bardzo szybko powietrze zimne. Mogą te burze zdarzać się o każdej porze i niekoniecznie tylko w bardzo ciepłe dni. W miesiącach wiosennych i letnich górskie wycieczki planujemy z wyprzedzeniem, z użyciem prognozy pogody. Wyjście rozpoczynamy wcześnie rano i kończymy przed wytworzeniem się warunków do powstania burzy. Godzina 12 w południe to czas, kiedy myślimy o zejściu w dół, a nie rozpoczynaniu wędrówki. Jeśli przypadkowo znajdziesz się w górach w trakcie burzy, to pamiętaj. Unikaj potoków i innych cieków wodnych. Trzymaj się w odległości około 1 metra od skały. Przy wejściu do jaskini zachowaj odległość 1 metra od ściany i aż 3 metrów od sufitu wejścia. Wejście do jaskini nie jest ogólnie dobrym miejscem na przeczekanie burzy. Nie stój w rozkroku, nie trzymaj się za ręce z innymi uczestnikami wyprawy. Nie stójcie w grupie, rozproszcie się. W przypadku rażenia piorunem jest mniejsze prawdopodobieństwo, że wszyscy zostaniecie trafieni i część z was będzie mogła udzielić pomocy reszcie. Kucnij do pozycji embrionalnej, najlepiej na plecaku, karimacie, linie czy innym przedmiocie, który odizoluje cię od podłoża i zmniejszy prawdopodobieństwo porażenia krokowego. Nieodgromiona chatka czy bacówka nie jest skutecznym schronieniem przed burzą. Zapewnij sobie powrót do schroniska w bezpiecznym momencie.
Postępowanie po porażeniu piorunem. Ze względu na warunki, w jakich przyjdzie Ci udzielać pomocy poszkodowanym po uderzeniu piorunem, pamiętaj bezwzględnie o własnym bezpieczeństwie. Zgodnie z zasadą 30-30 nie powinniśmy pojawiać się na zewnątrz do 30 minut po ostatnim słyszanym grzmocie. Resztę zostawiam do decyzji własnej. Ze względu na różnorodność obrażeń po rażeniu piorunem możemy się tutaj posłużyć znanym w pierwszej pomocy i w ratownictwie schematem CABC. Pierwsze C to zabezpiecz masywne krwotoki. Literka A to udrożnienie dróg oddechowych. Jeśli jesteś sam, możesz delikatnie odchylić głowę poszkodowanego, mimo iż u pacjenta rażonego piorunem będziemy jednak podejrzewać uraz kręgosłupa w odcinku szyjnym. Natomiast priorytetem względem kręgosłupa szyjnego będzie udrożnienie dróg oddechowych. Literka B. Sprawdź oddech. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że pacjent rażony piorunem będzie miał porażone mięśnie oddechowe, jak i ośrodek oddechowy w rdzeniu przedłużonym. Spowoduje to zatrzymanie oddechu. Jeśli pacjent oddycha, ale jest nieprzytomny lub ma zaburzenia świadomości, ułóż go w pozycji bezpiecznej. Literka C. W pierwszej pomocy pacjent nieoddychający będzie wymagał rozpoczęcia resuscytacji krążeniowo-oddechowej, czyli przynajmniej dobrej jakości uciśnięcia klatki piersiowej. Jeśli jesteś medykiem przeszkolonym w badaniu tętna i tylko wtedy, zbadaj je na dużej tętnicy. Możesz spotkać się z sytuacją zatrzymania oddechu z jeszcze funkcjonującym krążeniem. Wspomaganie oddychania zapewni natlenienie i pomoże nie doprowadzić do nagłego zatrzymania krążenia. Postaraj się jak najszybciej znaleźć i podłączyć defibrylator AED. Po zabezpieczeniu CABC, czyli powyższych wszystkich rzeczy, pamiętaj o komforcie termicznym poszkodowanego. Często uderzenia pioruna zdarzają się podczas ulewnego deszczu, gdzie poszkodowany będzie miał przemoczone ubrania, co zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia hipotermii. Najszybciej jednak, jak to możliwe, wezwij specjalistyczną pomoc. W górach skorzystaj z aplikacji Ratunek do pobrania albo na stronie GOPR-u czy TOPR-u, ale również na naszym blogu. I dwa słowa dla medyków. Czego spodziewać się po porażeniu piorunem? Pamiętaj po pierwsze o własnym bezpieczeństwie. Po drugie, ciężkie zaburzenia rytmu serca, zaburzenia przewodnictwa również pojawiają się po porażeniu piorunem. Czego spodziewać się jeszcze? Ciężkich obrażeń ciała z powodu mechanizmu urazu, np. odrzucenie ciała na znaczną odległość, upadek z wysokości, złamania kości długich, takich jak np. kość udowa. Spodziewamy się ciężkich oparzeń.
Przy większej ilości poszkodowanych stosujemy tzw. triaż odwrócony, czyli postępowanie, w którym pacjent przytomny lub nieprzytomny z zachowanym oddechem i tętnem nie jest dla nas priorytetowy. Najważniejsze osoby to te z bezdechem i nagłym zatrzymaniem krążenia, które mogą być skutecznie leczone za pomocą wentylacji i defibrylacji. Odwrócony triaż staje pod znakiem zapytania, gdy oprócz rażenia piorunem mamy do czynienia z dużą ilością poszkodowanych z obrażeniami ciała. Wtedy ten triaż odwrócony staje się dużo bardziej skomplikowany. Defibrylacja z łyżek sztywnych, a nie elektrod samoprzylepnych będzie łatwiejsza technicznie przy większej ilości poszkodowanych pacjentów i segregacji odwróconej. Prowadzenie uciśnięć klatki piersiowej i wentylacji przez jednego ratownika oraz tak zwaną lotną defibrylację, czyli sytuację, kiedy ratownik z defibrylatorem podchodzi od jednego do drugiego poszkodowanego, może być jakimś wyjściem na tą sytuację. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.